Witam serdecznie na kolejnym wywiadzie z cyklu Global News. A dziś moimi Państwa gościem redaktor naczelny portalu polon.pl, Mariusz Marszałkowski. Witam Cię serdecznie, Mariusz. Dzień dobry. Dzień dobry, jak zwykle widzę. Mariusz, skoro jesteś z nami, nie będzie wielką tajemnicą, porozmawiamy o energetyce. A o energetyka jest też takim chyba głównym tematem. Polityki, zmienia nam się rząd, prawdopodobnie wszystko na to wskazuje, że w grudniu Donald Tusk zasiądzie jako premier naszego kraju w Sejmie. Mariusz, jaka jest perspektywa polskiej energetyki? No bo dużo się mówi o atomie, czy te inwestycje są zagrożone, czy jednak możemy spać spokojnie i ta pierwsza od lat już zapowiadana elektrownia atomowa powstanie? To znaczy, przede wszystkim na początku musimy powiedzieć tak, że rzeczywiście energetyka ma odgrywać dużą rolę w tym nowym rządzie, bo nawet jeżeli popatrzymy na umowę koalicyjną, którą, która jest przedstawiona, to widzimy, no, u mnie, przepraszam, ale mam pewne problemy z lampką i będzie tak, tak migać co jakiś czas, ale to nie jest związane z jakimiś blackoutami czy problemami energetycznymi, ale po prostu żarówka trzeba, trzeba ją wymienić. Natomiast wracając jakby do. Do, do, do tematu energetycznego, już naszego politycznego, to rzeczywiście ta energetyka ma odgrywać dosyć sporą rolę, bo rzeczywiście kilka punktów energetycznych w nich jest nawet na pierwszych miejscach, jeżeli mówimy choćby o energetyce jądrowej, o energetyce odnawialnej, rozwoju nowych, nowych technologii. Natomiast ja bym jeszcze. Poczekał z oceną tego, co będzie nas czekać w tej ostatecznej e, koalicji, dlatego, że mam wrażenie, że teraz dopiero trwają tam te wszystkie rozmowy i personalne, i pod kątem kierunków e, różnych, e, w którym stronę ma ta, ta koalicja iść. Tak samo koalicja bardzo, czy politycy koalicji bardzo zachowawczo mówią w kontekście wielkich programów inwestycyjnych. E, z reguły zawsze pojawia się e, tak, takie słowa jak analiza, weryfikacja, e, sprawdzenie. No, czyli wskazywałoby to, że sam jakby ideologicznie nie jest problemem ta, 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 te, te same projekty. Natomiast z perspektywy politycznej trzeba te, te projekty zweryfikować, trzeba je zobaczyć na jakim są etapie. Ile mają kosztować, i tak dalej. Oczywiście, to są niuanse. To znaczy, to, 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 te, te słowa są skierowane dla odbiorców, czyli dla wyborców. Natomiast, jeżeli ktoś mówi o weryfikacji pewnych projektów, mówi o sprawdzeniu ich, ich jakiejś analizie, no to trzeba brać pod uwagę, że każda analiza, każda weryfikacja może przynieść różne. Wnioski, to znaczy, mogą przyjść wnioski takie analizy, że na przykład dana inwestycja nie jest potrzebna, nie jest opłacalna. I co wtedy? I wtedy to oznacza dużą zmianę dla tej inwestycji, bo może się ona wiązać na przykład z zablokowaniem jej. I tutaj pewne głosy wskazują najbardziej, no bo chyba to jest najbardziej przez społeczeństwo monitorowane, to kwestia budowy elektrowni jądrowej. I już się pojawiają pewne głosy dotyczące. Weryfikacji tego projektu, analizy jego dogłębnego, um, jakiegoś większego, czy, czy negocjacji z Amerykanami na temat ich zaangażowania. Ja bym tutaj w tym momencie trochę też um, jakby. Zwrócił uwagę, bo my dzisiaj patrzymy. Ja mam wrażenie, że trochę w, to, w, w środowisku energetycznym też trochę gdzieś tam o tym zapomnieliśmy. Mówię tutaj o środowisku dziennikarskim, eksperckim, analitycznym, dlatego że kiedy była, bo my się skupiliśmy na projektach wykonawczych, czyli na budowie, na kontrakcie, na projektowaniu tej elektrowni. To są wszystko bardzo ważne rzeczy i no, szalenie istotne. Natomiast zapomnieliśmy trochę o kolejnym ważnym elemencie, który miał się znaleźć w zapisie jeszcze w 2022 roku, on się nie znalazł, czyli po wyborze tego głównego wykonawcy pierwszej polskiej elektrowni jądrowej, Miał nastąpić również wybór formuły finansowania tej inwestycji, czyli podpisania takiego dokumentu, który wskazywałby, jak ten nasz inwestor amerykański wchodzi w projekt inwestycyjnie, operacyjnie, finansowo. My wiemy, że wchodzi technologicznie, czyli wchodzi z pewnym rozwiązaniem technologicznym, reaktorem, natomiast wciąż nie, nie wchodził, czy, czy nie wszedł on z perspektywy dla nas najbardziej istotnej, czyli z perspektywy finansowej. I teraz były różne perspektywy finansowania, od wejścia w akcjonariat spółki Pay, czyli nabycie pe pewnej części udziałów, poprzez różne kredytowanie, róż różne, różnego rodzaju kontrakty e, różnicowe, czyli takie kontrakty, które zapewniałyby inwestorowi spłatę tej inwestycji w długim okresie czasu, a pochodziłyby one ze sprzedanej energii. I tego nie ma. To znaczy my możemy dyskutować o technologii, o wyborze i tak dalej i tak dalej. Natomiast jeżeli nie mamy finansowania, no to ciężko, żeby ta elektrownia powstała. A więc ja bym tutaj też mm... Jakby, bo teraz ten temat zaczął wrócił, bo o tym zaczęli mówić politycy jeszcze obecnej koalicji opozycyjnej. Natomiast rzeczywiście ten temat był jednym z głównych tematów, który jeszcze podnosił sekretarz stanu Piotr Naimski, jak był, jak był sekretarzem stanu do spraw strategicznej infrastruktury energetycznej. A właściwie od dłuższego czasu tematu finansowego. Tej elektrowni nie słychać. Także mówiąc jakby tak najbardziej ogólnie, myślę, że jeszcze dzisiaj nie znamy wszystkich niuansów tych, tych rozmów koalicyjnych. One będą zależały również. Pamiętajmy, że dzisiaj mamy jedną partię rządzącą, co prawda jest ona podzielona na też pewne odłamy. Natomiast mamy pewien jeden kor, który zajmuje się energetyką. W tej koalicji nowej mamy różne partie z różnymi postulatami, również energetycznymi, które. No, miały różne podejście, czy to do energetyki jądrowej, czy to do energetyki odnawialnej, czy to do gazu jako paliwa przejściowego. I właściwie to, to dzisiaj my myślę, że musimy poczekać na kształtowanie się tej ostatecznej siły, która będzie odpowiedzialna za tą energetykę i wtedy dopiero będziemy mogli zobaczyć, jak będą wyglądały te ewentualne zmiany. Mariusz, nie tylko atomem Polska żyje tej elektrowni nadal nie ma i wszystko na to wskazuje, że w najbliższych latach jeszcze nie doczekamy się prądu z atomu ale mamy węgiel. Jak w tym podejście? No bo jeszcze istniejący rząd Mateusza Morawieckiego nazywał siebie takim obrońcą tego, tego surowca, mamy przecież ważne ośrodki w Polsce, jak choćby Bełchatów, jaka będzie przyszłość elektrowni właśnie węglowych, no bo tu jednak duża część naszej energii, a z tego właśnie również wynikają ceny, jakie mamy na, na rynku, pochodzi właśnie z węgla. Jak myślisz, jakie będzie podejście nowej koalicji rządzącej właśnie do węgla? Czy czekają nas czeka nas przyspieszona dekorbanizacja kraju? To znaczy myślę, że my jesteśmy dzisiaj w takim momencie, gdzie technologie węglowe siłą rzeczy ze względów biznesowych będą odchodzić i nie tylko ze względów ideologicznych, jak niektórzy podnoszą w tych tematach z reguły bardzo emocjonalnie, to po prostu jest kwestia technologiczna. Ja polecam dzisiaj, jak my to nagrywamy, to dzisiaj jest szereg konferencji wynikowych różnych spółek energetycznych. Tym Tauronu, ja polecam zobaczyć raport finansowy Tauronu za trzeci kwartał i plany, inwest... plany spółki dotyczące e, tych, tych ich aktywów węglowych, i tam jest bardzo ładnie wypisane co do roku, kiedy poszczególne aktywa węglowe mają być wyłączane. I najbliżej z tego, co, co, co akurat jestem na wstęp, wstępnym, wstępnym procesie weryfikacji czy analizy tego dokumentu, to już w 2025 roku na przykład będzie będą wyłączone kolejne bloki w elektrowni siersza. I to są to, i po, potem kolejne, łagisze, kolejne bloki w, w kolejnych obiektach, w rybniku, itd., itd. i tak dalej, dalej. Oczywiście to się wiąże z tym, że to, nikt nie każdy tym spółkom. Fizycznie wyłączać tych bloków do jakiegoś określonego czasu, bo pamiętajmy, że zgodnie z planem jeszcze obecnym to. Polska energetyka węglowa może działać do 2049 roku, czyli jeszcze długi czas. Natomiast spółki energetyczne już wiedzą, że ten, ten okres nie będzie tak długo, znaczy to nie będzie tak długo. Po pierwsze, ze względów technologicznych, to po prostu bloki się starzeją, one wymagają modernizacji, one wymagają naprawy przy dzisiejszych kosztach produkcji z węgla, czyli koszt surowca, plus koszty emisji do dwutlenku, pozwolenia na emisję dwutlenku CO2, plus do tego Utrudnienia kredytowe. Pamiętajmy, że coraz więcej instytucji finansowych nie chce inwestować w projekty węglowe. Po prostu, nawet jeżeli byśmy chcieli, mieli dobry projekt, wykonawcę i tak dalej, idziemy do banku, to bank nam nie da pieniędzy na to, jeżeli jesteśmy spółką węglową. Więc, jakby siłą rzeczy, to będzie naturalne odejście od tego węgla. Czy nowa koalicja to coś zmieni? Ja myślę, że zmieni się pewna narracja, to znaczy zmieni się właśnie ta narracja, o której Ty powiedziałeś, czyli o obrońcach o węglu i, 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 i czarne złoto i tak dalej. Zmieni się, myślę, ono w kierunku bardziej e, takim podkreślającym rozwój, nowoczesność, konieczność przekwalifikowania się i tak dalej, i tak no dalej. Myślę, że ci, co kojarzą Stocznię Gdańską czy Gdyńską Stocznię i historię jest z, z tym, jak zamykano te zakłady, to wiedzą, jak no jakby ta obecna konstelacja polityczna potrafi robić te projekty, potrafi zajmować się tymi projektami. Myślę, że w kontekście energetyki węglowej będzie podobnie, dlatego że no to, to, jest, to jest ten rodzaj ym, to jest ten rodzaj produkcji energii, który po prostu jest najmniej perspektywiczny. Natomiast druga kwestia jest taka, jakie będą naciski na inne źródła, bo my dzisiaj, tak jak wcześniej wspomniałeś, nie mamy i nie będziemy przez długi lata mieli elektrowni jądrowej. Energetyka odnawialna no nie jest źródłem, które będzie pracowało w podstawie miksu energetycznego. Hydroelektrowni dużych zawodowych nie mamy, czyli takich, które by nam w stopniu zaspokajającym nasze podstawy mogły pracować i tworzy, wytwarzać tą energię. Właściwie to jedynym rozwiązaniem na dzisiaj to jest albo utrzymywanie elektrowni węglowych jeszcze przez dłuższy czas, co będzie też trudne i kosztowne, albo postawienie w jakimś domyśle częściowo, czasowo na źródła gazowe, które. Są relatywnie krótkie, krótki czas budowy, są tańsze niż na przykład energetyka jądrowa, natomiast no pamiętajmy, paliwo jest wciąż emisyjne i trzeba je sprowadzać za granicę. Więc tutaj myślę, że w tych, tych obszarach, tych, tych szczegółów będą jakieś zmiany i będą, będą modyfikacje, natomiast no, część z tych projektów jest po prostu biznesowo najbardziej opłacalnych, to znaczy my możemy patrzeć nawet jeżeli nie na ideologię, to po prostu możemy patrzeć na to, co najbardziej się opłaca i co jest Najszybszy, najszybsze do wykonania. I myślę, że tutaj w tym kontekście politycy będą musieli się obracać. No, na razie ciężko powiedzieć, co mieliby blokować, co, w co mieliby iść. Myślę, że na pewno większy nacisk na energetykę odnawialną. Myślę, że może być więcej ułatwień dotyczących np. budowy tych zawodowych elektrowni wiatrowych, lądowych. No, morskie farmy wiatrowe to, to nie jest kontrowersja. Ten, ten proces już idzie, więc tutaj myślę, że żadnego yy, przyspieszenia nie będzie, bo on idzie swoim tempem dosyć szybkim i już w przyszłym roku mają się rozpocząć te budowy. Yy, no, energetyka solarna to jest często podmiot prywatny, czyli tam się zajmują podmioty prywatne i one, one już w tym działają, już to rozbijają. Jedyne, co było zablokowane tak na, na, na mocnej skali, to była właśnie energetyka wiatrowa. Może więcej yy, będzie rozwiązań, Takich pro biznesowych na zasadzie przyspieszenia e, na przykład różnych ułatwień, żeby biznes mógł realizować na przykład swoje energetyczne inwestycje, czy bardziej joint ventures z firmami energetycznymi. No ale to są, to są pewne niuanse, które będą ważne z perspektywy pewnej. Pewnego procenta populacji, natomiast nie dla całej energetyki. No a co będzie, to zobaczymy w najbliższych tygodniach, kiedy uformuje się ta koalicja i zobaczymy też, kto personalnie wejdzie do tego rządu. Mariusz, ja muszę jeszcze o to zapytać, no bo mówisz, że data powstania pierwszych elektrowni atomowych w Polsce to jest jeszcze wizja dalekiej przyszłości, ale ona, wyprowadź mnie z błędu, jeżeli się mylę, nie pokrywa się właśnie z tą datą wyłączenia tych ważnych ośrodków dających nam energię, chociażby turowa czy Bełchatowa. Jaka jest przyszłość tych regionów? No bo z jednej strony mamy tutaj, sam jestem przykładem, przecież jestem mieszkańcem Bełchatowa, powstanie chociażby Centrum Kształcenia Kompetencji Pracowników, ale tak naprawdę Naprawdę te miejsca są głównym miejscem zarobku ludzi tutaj mieszkających czy mieszkających w Turowie i nie ma wizji, zarówno rząd Prawa i Sprawiedliwości i jeszcze poprzedni Platformy Obywatelskiej nie miał wizji dalekosiężnej co do, do tych regionów, a jednak są to ważne jednostki odpowiadające za dużą część energii w Polsce. No tak, tutaj poruszyłeś bardzo ważny element, czyli tej kwestii społecznej odpowiedzialności, tej transformacji, bo często mówimy o obszarach, na przykład mówiąc o górnictwie czy o energetyce węglowej, głównie o obszarach węgla kamiennego, gdzie jednak one są nieco inne, bo one są związane z dużymi aglomeracjami miejskimi. Gdzie rzeczywiście na przykład można znaleźć rozwiązanie alternatywne wobec tych, tych miejsc pracy. Natomiast są takie obszary jak Turów, czy Bogatynia, obszar Bełchatowa, który dzisiaj właściwie to jest monokultura węglowa. Tak? Czyli mamy tam głównie jednego podatnika, jednego dużego pracodawcę, który zatrudnia dużą rzeszę ludzi, jest dobrym pracodawcą pod względem finansowym. No i właściwie to ten region, czy te regiony utrzymują się, bo to nie tylko to nie tylko Turów czy, czy Bełchatów, ale tutaj jeszcze jest Pontów, chociaż to jest Konin i tam jest i też trochę inna sytuacja. Też inny inwestor, bo inwestor prywatny. No tutaj mamy sytuację taką, gdzie rzeczywiście te elektrownie, szczególnie w przypadku Bełchatowa, gdzie to jest serce energetyczne Polski, patrząc z perspektywy mocy zainstalowanej, ale także wytwarzanej w miksie energetycznym, no to jest ten obiekt, który jest bardzo istotny z jednej z, z tej perspektywy energetycznej, ale także społecznej. On po prostu daje miejsce pracy dla wielu ludzi. I tutaj w kampaniach wyborczych często, czy w ogóle w okresie takim kampanijnym, Często pada ta nazwa Bełchatów w kontekście na przykład lokalizacji tej drugiej elektrowni jądrowej. Tylko, że nikt formalnie dalej nie nazywa tej lokalizacji, nikt jej nie wybiera. Nikt nie poczynia kolejnych kroków ku temu, aby ta elektrownia powstała. Pamiętajmy, że zgodnie z tym planem rządowym jeszcze zawartym, czy planowanym w 2019-2020 roku, czyli PEJ, czyli Program Energetyki Jądrowej, to ta, ta druga lokalizacja miała zacząć być realizowana w 2038 roku, czyli mniej więcej w okresie, kiedy Bełchatów ma zacząć, czy, czy ma, ma być wygaszany. Natomiast dzisiaj, mamy 3 lata później, i nic się jeszcze nie stało w tym kontekście, tej, tej wyboru, tej lokalizacji. Dlatego no ja bym podchodził z, tym, z tą dużą, dorządzącą rezerwę do deklaracji polityków, ponieważ dla nich perspektywa 15-20 lat to jest bardzo długi okres. To znaczy oni nie patrzą w perspektywę, tylko patrzą na tą najbliższą kadencję, może na najbliższe dwie kadencje. I tutaj jeszcze nie identyfikują problemu Bełchatowa, Turowa czy innych miejscowości. Nawet mówimy tutaj o górnictwie, czy kopalniach węglowych, czy, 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 czy elektrowniach węglowych. Natomiast tutaj problem jest znacznie szerszy, bo on dotyczy całego, całej energetyki Polski. I myślę, że to jest największe zagrożenie z perspektywy no, nawet nie tyle tych regionów, bo te regiony rzeczywiście będą miały będzie pewien problem, natomiast myślę, że y, tam ludzie sobie z tym poradzą przy wsparciu y, y, czy państwa, czy, czy, czy Unii Europejskiej, czy innych organizacji y, i struktur. Natomiast problemem będzie problem będzie dla krajowej energetyki, bo jeżeli te elektrownie zostaną wyłączone, a w ich miejsce nie powstaną nowe bloki, czy to jądrowe, czy to gazowe, czy to jakiejś innej formy, no to rzeczywiście my będziemy mieli duże kłopoty. Na koniec Mariusz zapytam Cię o projekt, o którym było głośno, a teraz jednak chyba gdzieś został schowany do jakiejś szuflady. Mowa tutaj o Narodowej Agencji Bezpieczeństwa Energetycznego. Ten temat się przewijał, ona miała skupiać właśnie te aktywa węglowe, żeby uwolnić chociażby Polską Grupę Energetyczną od tych aktywów i móc inwestować w nowe projekty. Co dalej z tym projektem? No na razie utknął, znaczy utknął, no został w, w Senacie, nie został trzy popchnięte dalej. W środowisku opozycyjnym jest duży sprzeciw, to znaczy jest, jest nie ma zgody, czy, czy oni uważają, środowisko opozycyjne, w dzisiejszej opozycji uważa ten projekt za niewłaściwy, za wrzucenie aktywów węglowych do spółki, która no, będzie taką, taką kroplówką dla tych, dla tych źródeł, dla tych, dla tych obiektów, dla tych, dla tych firm. Dla tych aktywów przede wszystkim będzie czymś w rodzaju PGG dla górnictwa. To znaczy, już dzisiaj mamy sytuację, gdzie PGG ma problemy finansowe, gdzie rząd musi odraczać spłatę pożyczki, gdzie wyniki spółki idą, idą na łeb na szyję i z NAB prawdopodobnie byłaby podobna sytuacja. To znaczy, to by była spółka, która by notowała rokrocznie straty, które by były trzeba pokrywać z jakichś z jakich funduszy. Z jednej strony, oczywiście, to by powodowało to wydzielenie tych aktywów, powodowałoby, że na przykład PG, Enea, Tauron miałyby rzeczywiście więcej pieniędzy na inwestycje w źródła odnawialne i przede wszystkim pozbyłyby się tego kredytowego balastu, który, o którym wcześniej mówiłem, czyli związanego z finansowaniem banków. Natomiast z perspektywy budżetu państwa, no teraz pytanie: jest, skąd znaleźć pieniądze na dotowanie tych, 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 tych aktywów? Bo dzisiaj one się trochę rozmywają. To znaczy, jeżeli mamy aktywa węglowe w PGE, no to one, mamy PGE węglówkę, mamy źródła odnawialne, one jakoś się bilansują. To znaczy, jedna, jedna spółka przynosi zyski, druga przynosi straty. Ale tutaj mielibyśmy sytuację, w której spółka by przynosiła tylko i wyłącznie straty. No i pytanie, kto by to finansował? bo czy, czy Mariusz, ale wejdę, do... ci w zdanie, wejdę ci w zdanie, czy nie jest przypadkiem tak, że chociaż do tej pory takie aktywa jak Turów czy Bełchatów są jednak nadal kroplówką dla PG, no bo jednak przynajmniej te dwa zakłady dalej przynoszą zyski? One przynoszą zyski, one, one rzeczywiście są, jeżeli pod względem patrzymy operacyjnym mają, mają dodatni bilans, natomiast patrzymy z perspektywy, bo tutaj przede wszystkim, na przykład w przypadku Turowa czy, czy Bułchatowa sytuacja jest trochę inna, bo surowiec pochodzi z regionów, w którym o się produkuje tą ta, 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 ta energię. Jeżeli zobaczymy na górnictwo węgla kamiennego, gdzie produkcja czy, czy wydobycie tego węgla jest znacznie droższe, plus jeszcze import bardzo drogi. Czy no teraz może tańsze nawet niż w przypadku wydobycia krajowego? To tutaj sytuacja już jest inna. Natomiast pamiętajmy, że nabyw w zamyśle miało być taką instytucją, która miała pozwolić na spokojne przeczekanie czy. Spokojne dogaszanie tej energetyki węglowej. No, na razie opozycja, czy, czy źródła opozycyjne nie mówią, czy, czy koalicji rządowej już przyszłej, nie mówią, nie mają dobrego rozwiązania, to znaczy mówią znowu o analizie tego, tego projektu. No ja myślę, że jakaś forma takiej poczekalni dla górnictwa czy dla energetyki węglowej. Zostanie stworzona, natomiast myślę, że to nie będzie na formule, nie będzie oparte na formule NAB, tylko na czymś innym całkowicie, no ale no znowu straciliśmy dużo czasu, bo o B rozmawiamy już od, od kilku lat. I o powstaniu tej, tej struktury. I właściwie firmy już przygotowywały się do wydzielenia tych aktywów, do ich sprzedaży, do ich pozbycia. I tutaj znowu mamy moment, w którym tracimy czas. A dzisiaj z perspektywy polskiej energetyki kluczowy właśnie jest ten czas, czyli podejmowanie decyzji, żeby w ogóle na przykład móc zastąpić pewne, pewne źródła. No tu niestety te, te, ta, ta polityczna zawierucha im tej energetyce nie pomoże. No miejmy nadzieję, że będzie to priorytet, jeżeli. Jeżeli chodzi o nowy rząd i szybko zostanie to jakoś rozwiązane tak, żeby nie tylko górnictwo, nie tylko energetyka węglowa, ale przede wszystkim polska energetyka na tym zyskała. Mariusz miało być ale... ostatnie pytanie, ale muszę jeszcze o to zapytać, bo ten temat się też bardzo przewija w mediach, między innymi u was na portalu. Bo z jednej strony mamy Orlen dla PiSu Perełka, dla rządu, przyszłego rządu Donalda Tuska w kampanii wyborczej można powiedzieć chłopiec do bicia. Jaka jest realna sytuacja Orlenu i jej, czy te inwestycje, które dziś zapowiada prezes Obajtek, myślisz, że one dalej będą realizowane? No to jest bardzo trudne pytanie, ponieważ... Bo... No bo wiesz, strony... ja, ja nawet czytając Polon, ja czy, już o, odkładam na bok kwestie polityczne związane z Orlenem, prowadzenie kampania, kampanii marketingowych, itp, ale te wyniki no chyba są dobre. No ale z drugiej strony słyszymy głosy przyszłego rządu, który no, nie, niezbyt optymistycznie wypowiada się na temat tej spółki. No właśnie, no to jest problem. To jest problem taki, że mamy dwie kwestie. Kwie kwestia, pierwsza to jest kwestia polityki, no i nie da się ukryć, że Daniel Obajtek jest politykiem i e, no też wprowadził koncern, wprowadził Orlen, czy w ogóle, e, jeżeli chodzi o samo zarządzanie tą spółką, to no, jest tam odczuwalny ślad polityczny. No i te te decyzje dotyczące choćby paliw przed kampanią wyborczą, no można to bronić w różny sposób, można to tłumaczyć w różny sposób, ale myślę, że każdy rozumie jaka była intencja i myślę, że tutaj nie muszę się rozwodzić. Wiesz I... Mariusz, chciałbym się skupić na statystykach, już ominę, omijam te reklamy, sponsorowanie różnego rodzaju eventów, różnego tak. rodzaju, ale czyste statystyki Orlenu, czy one przemawiają jednak za prezesem Obajtkiem, czy jednak mówią czas zreformować tą spółkę? Znaczy ja powiem tak, patrząc z perspektywy inwestycyjnej Orlenu, to nigdy, ja śledzę trochę ten, ten rynek i, i nie tylko ten, zresztą bo nawet możemy popatrzeć na rynek kapitałowy, na, na, inne, na, na inne spółki duże, nigdy w historii polskiej, e, polskiego biznesu nie było tak aktywnej inwestycyjnie spółki, jaką jest Orlen. Nigdy. Bo nawet jeżeli popatrzymy, ja przypomnę, że największą inwestycją zagraniczną dotychczas Polską była jeszcze za prezesa Herbert Wirta z KGHM-u było nabycie kopalni Sierra Gorda w Chile, nabycie, budowa tej właściwie tej kopalni miedzi od, od zera. To był 2013 rok. I od tego czasu, a tamta inwestycja, porównując na przykład do inwestycji Orledu, nawet tych pojedynczych, jak przejęcie Neosa, to jeszcze PGNIK, ale już jakby wchodzący powoli w ten skład yy, fuzyjny, czy, czy już kierujący się w kierunku fuzji, yy, mamy przecież wejście na, na, na rynki nowe i węgierski rynek i na rynek słowacki. Wkrótce Orlen wejdzie też na rynek austriacki. Yy, no to są naprawdę duże inwestycje, to są duże projekty, które, które myślę, że w pewnym sensie no, przede wszystkim skala Tutaj mówimy o tej skali. Orlen, jako podmiot wcześniejszy, jako ten, ten koncern, który był wcześniej jeszcze bez energii, bez lotosu, bez pagieningu no wielu elementów nie byłby w stanie realizować. No oczywiście możemy dyskutować, po co Orlenowi jest Polska pres na przykład, czy, czy, czy paczkomaty. Tu możemy dyskutować, i czy to jest w ogóle potrzebne. Natomiast z perspektywy takiej energetycznej, inwestycyjnej, to taki duży koncern, jakim jest Orlen, działający na wielu obszarach, i energetyki, i obszarów rafinacji, i obszarów petrochemii, to jest spółka, która rzeczywiście ma potencjał do rozwoju, ma potencjał do, do inwestycji. I przede wszystkim myślę, że to, o czym trzeba też pamiętać, ona odpowiada ruchom tym, które dzieją się na Zachodzie, tym, co działo się na Zachodzie lata temu, budowaniu dużych koncernów. No, nie słyszymy o, o w koncernach, pomimo na przykład norweskich, pomimo iż Norwegia to też jest państwo o wybitnie naftowym charakterze. Nie słyszymy o tym, żeby tam było 10 equinorów. Jest jeden znany na świecie koncern naftowy Equinor, i on tam działa. Austria, no też może nie duże państwo, ale bogate tam działa OMV. No mamy włoski koncern, ENI. Nie ma kilkunastu koncernów działających w różnych obszarach. Oczywiście mogą być mniejsze podmioty działające w różnych segmentach, natomiast każdy z tych państw ma swój duży taki. Taką, taką kompanię, która jest w stanie realizować duże inwestycje i występować na arenie międzynarodowej. I myślę, że to jest jakby też plus jakby Orlenu, że Orlen rzeczywiście działa na tym segmencie w taki sposób, no, no już wagi takiej ciężkiej, przynajmniej jeżeli chodzi o Europę, bo na świecie to jest, pamiętajmy, wciąż średniej, mniejszej wielkości koncert, natomiast w przypadku Europy i w przypadku zwłaszcza energetycznym, to jest już waga ciężka, no i z nią trzeba się liczyć, więc myślę, że z tej perspektywy typowo inwestycyjnej, biznesowej, to tutaj y, zarządzanie przez, y, przez obecne kierownictwo Orlenu y, może się obronić. Mariusz, śledzimy zatem, jaka będzie przyszłość polskiej energetyki. Ja Państwa gorąco zachęcam do odwiedzenia portalu polon.pl, gdzie masa ciekawych informacji dotyczących tego sektora naszej gospodarki się znajduje. Zachęcam również do zasubskrybowania naszego kanału i wsparcia nas na Patreon. I tam Moim i Państwa gościem był Mariusz Maszałkowski redaktor naczelny portalu polon.pl. Dziękuję Mateuszu za zaproszenie, dziękuję Państwu za uwagę.